Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie przygotujemy groch na wiosenne ryby. Jest to jedna z lepszych przynęt przy łowieniu wiosennych kleni czy jazi, a w lato przy łowieniu brzan. Bardzo ryby karpiowate lubią tą przynętę. Także w jeziorach liny czy leszcze uwielbiają groch, ponieważ jest naprawdę kaloryczny. Naprawdę bardzo fajna przynęta i trzeba tylko zwrócić uwagę na kilka szczegółów, żeby przygotować ten groch poprawnie. Pierwszą rzeczą, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, to już przy kupnie, żeby ziarna były identyczne, żeby nie było tutaj mieszanek różnych serii, różnych po prostu zbiorów. Zwróćcie uwagę, tutaj jest ziarno praktycznie jednorodne, jednokolorowe, jednej wielkości. To mi pokazuje, że po prostu ten groch będzie się równomiernie gotował. Gdybym tu miał mieszankę kilku zbiorów, na przykład sprzed zimy, później wiosenny, to po prostu sprawia to, że te ziarna jedne mogą się rozgotować, a drugie mogą być jeszcze twarde. Także kolor jest bardzo ważny. Zwróćcie uwagę, że tu praktycznie nie ma ziarenek zielonych, są wszystkie takie żółte. Naprawdę gdzieś jak się pojedyncze ziarenko zielone trafi, to jest naprawdę marginalna ilość, a te żółte, one są najlepsze, bo po prostu super wyróżniają się na dnie. One pięknie się prezentują i po prostu są łatwiejsze do zlokalizowania przez ryby. Więc taki żółty groch prosto z rynku, prosto od rolnika jest takim najlepszym. No wiadomo, w sklepie to najczęściej dostaniemy połówkę na zupę grochową. On dla wędkarzy jest bezużyteczny. O, tu mamy taki kawałek zielonej, a reszta jest piękna. A od rolnika mamy super towar. I teraz, żeby od razu o niego zadbać, żeby on się nie obijał, od razu ja mam taki patencik, że od razu mam garnek zalany wodą. To jest najlepsze, żeby po prostu jak najmniej tym grochem rzucać. I teraz sobie biorę szklankę, nabieram tego grochu i delikatnie mogę już o niego dbać. I teraz tak, groch naprawdę strasznie dużo pije. On potrafi wypić trzykrotną ilość wody, którą wlejemy od wielkości, od swojej zawartości. I teraz tak, grochu, jak groch zalewamy, musi być tej wody bardzo dużo, a jak gotujemy, powinno być bardzo mało, ale sobie jeszcze to powiemy. Zasypuję naszą wodę grochem i w ten sposób unikam uderzania tym grochem o pusty garnek. I powiedzmy, że mam tego grochu pół garka, jeszcze sobie mogę dosypać i się nie martwię, że jego jest zbyt dużo, bo ta woda potrafi zniknąć. I teraz tak, najlepiej to sobie przygotować w ten sposób z samego rana. Dlaczego? Dlatego, że ten groch naprawdę nam wypije dużo wody i teraz przyjdziemy ze szkoły czy z pracy, ta woda prawie zniknie. Ona pewnie będzie równo z grochem, w zależności też jakie ziarno, o jakiej wilgotności, i wtedy sobie go dolewamy na noc znowu i rano on jest idealny do gotowania.
W ten sposób, zwróćcie uwagę, prawie nic się tutaj nie unosi, dosłownie pojedyncze łupinki. Widać, że groch jest pierwsza liga i będzie naprawdę super się prezentował. I teraz go zostawiam na cały dzień. Przyjdę z pracy, mam ranek, przyjdę z pracy, doleję wody, bo on naprawdę dużo jej wciągnie i po nocce będzie dobry do zagotowania. I teraz zanim jeszcze go odstawię, warto ten groch przepłukać, dlatego że ziarenka, ocierając się o siebie, wytwarzają taką charakterystyczną mączkę, która powoduje później sklejanie. Najbardziej jest to widoczne przy pęczaku. Pęczak trzeba nawet nieraz kilkukrotnie wypłukać, bo wsypując go do wody i przemieszając od razu mamy mleko, ziarno dosłownie znika. Tutaj widać, że tej mączki jest mało. Zaraz dokładnie to przepłukam, zleję tą wodę, jeszcze raz zalewam zimną wodą i na drugi dzień mam idealny groch do gotowania. Zaraz zobaczycie oczywiście, jak ten groch gotuję. Zanim go oczywiście odstawię na cały dzień i całą noc, to wypłuczę sobie ziarenka, żeby pozbyć się tej mączki, tego pyłu, który powoduje właśnie, że te ziarna nam się sklejają i po prostu trzeba się tych całych brudów pozbyć. I wszystkiego, co pływa, zaraz się pozbędziemy. Widzimy, woda się zrobiła trochę mętna. Najbardziej jest to widoczne, gdy gotujemy pęczak. Ale widzę, że ziarenka są pierwsza klasa. Zlewam brudną wodę. Dolewam zimnej wody do pełna. On bardzo dużo wypije. Jakby ta woda nam się robiła mętna, to widzimy, że jest klarowna. To po prostu trzeba jeszcze jedno płukanie zrobić i będzie dobrze. Mam garnek zalany na fulla i wszystko będzie dobrze, a on nam wciągnie wodę i jeszcze jak przyjdę z pracy, uzupełnię mu tą wodę i wszystko powinno być w porządku. Zwróćcie uwagę, jak on pięknie ten groch namógł, już super wygląda i praktycznie mi wyszło trochę go za dużo, bo on już jest praktycznie równo z rantem, ale naprawdę pięknie się prezentuje. On jest dopiero zamoczony przez cały dzień i zwróćcie uwagę, jaka jest różnica. On dosłownie jest trzykrotnie większy, a teraz go wrzucę na ogień i dopiero on do siebie dojdzie, ale to właśnie mi pozwoliło te długie moczenie, że te ziarna praktycznie, można powiedzieć, że one są na wpół gotowe. Samo moczenie zwiększyło ich objętość o trzykrotnie i dlatego trzykrotnie więcej wypiły wodę. Dlatego tej wody trzeba nalać sporo, a przy gotowaniu jej musimy mieć bardzo mało, około 2 cm tylko wody, żeby te ziarna nie krążyły i nie latały, bo jak mają dużo tej wody i dużo krążą, to one się po prostu o siebie obijają i schodzą z łupinki. Dlatego do gotowania powinno być mało wody. Dobra, wrzucamy na gaz. Jak widać, groch się gotuje, jeszcze nie cały, ale się gotuje. I teraz gdybyście mieli taką sytuację, że będzie trzeba dolać wody, to oczywiście można dolać tej wody, tylko pamiętajcie, żeby dolewać wody w wrzątku. Po prostu czajnikiem zagotowanej dolać w wrzątku, żeby nie dolewać zimnej wody, Bo groch jest czuły, jak się doda zimnej wody, to on twardnieje i później on się nie nadaje do łowienia. Więc uzupełniamy wodę wrzątkiem. I jeszcze jedna bardzo ważna uwaga, mieszamy drewnianą łyżką, żeby to nie była metalowa łyżka, tylko drewniana i dosłownie bardzo delikatnie, żeby tych łupinek nie obijać. Zwróćcie uwagę, ten groch jest pierwsza klasa. Ja zaraz będę musiał uzupełnić wodę, ale najważniejsze, że ziarna są całe, każde z nich będzie nadawało się na haczyk, nic tutaj nie jest obrane z łupinek i naprawdę wygląda to świetnie, więc pamiętajmy, używamy drewnianej łyżki, a nie metalowej do przemieszania, nie mieszajmy też zbyt często i uzupełniamy wodę wrzątkiem, to jest bardzo ważne. No i wiadoma sprawa, najlepiej gotować pod przykrywką, bo bez przykrywki nam ucieka 70% ciepła, czyli ten groch będziemy gotowali dłużej. Tak nam to zejdzie około pół godziny, a tak by nam wyszło na pewno ponad godzinę, jak nie więcej. Minęło około godziny. Oczywiście się tym nie sugerujcie, bo może być tak, że Wam się ugotuje groch w pół godziny, a nieraz może być tak, że w półtorej godziny, w zależności ile go namaczaliśmy. Ja namaczałem go około dobę i mi godzina wystarczyła na ugotowanie i fajnie się w całości praktycznie każde ziarenko nadaje na haczyk. Zaraz Wam jeszcze pokażę jedno ziarenko z bliska, jak mi się groch ugotował. Trochę go za dużo dałem, widać, że już wody ubywa, ale akurat już jest na styk i będzie dobrze. Trzeba tego pilnować właśnie, żeby nie było go za dużo, bo ta wierzchnia z dołu się po prostu rozgotuje, a te z góry mogą być twarde. Żeby tak zawsze było z 2 cm wody powyżej grochu. On wtedy też tak nie krąży. Dobra, wyciągam pojedyncze ziarenko i zobaczymy, jak wyszło. Zwróćcie uwagę na nasze ziarenka. Mam na łyżce kilka ziaren ugotowanych. Pięknie się te ziarna prezentują. No, kolor jest po prostu obłędny. Super będzie się to wyróżniało na dnie. Tu dla porównania zwróćcie uwagę, macie ziarno nierozgotowane, surowe w środku. Widać wyraźnie, w środku jest białe, tylko brzegi się ugotowały. Takie ziarno nie nadaje się do łowienia, może nawet odstraszać ryby. One po prostu najedzą się i będą się te ryby źle czuły, więc trzeba te ziarenka ugotować. Gdyby nam się zdarzyło, że rozgotujemy nasze ziarna, to nic, one do zanęcenia i tak się będą nadawały, a po prostu tą partię, która nam dobrze wyjdzie, będzie na haczyk. Ale zwróćcie uwagę na ten kolor, to jest po prostu na dnie żarówa. Takie coś na pewno będzie się wyróżniało. Weźmy jedno ziarenko i zobaczmy jego miękkość. No pięknie się zgniata, nie ma problemu. Ziarenko jest super ugotowane. Tak nam się prezentują nasze ziarenka i na pewno będą wabiły klenie. Te większe ziarna nawet się trochę rozgotowały, ale na nęcenie będą jak najbardziej się nadawały.
Groszek na duże wiosenne ryby. Zaczynamy sezonik. I jeszcze bardzo ważna rzecz, po ugotowaniu nie zalewajcie zimną wodą, bo ziarenka stwardnieją i mogą być niepobierane przez ryby. Tylko w zależności, czy macie rozgotowany, czy macie twardy, zostawcie najwyżej do wystygnięcia. Niech on wystygnie, albo od razu zlewamy go na cedzak, żeby pozbyć się wody i można sobie go popaczkować, zamrozić albo od razu jechać na łowisku. Najważniejsze, żeby nie zalewać go zimną wodą, tak jak większość ziaren robimy czy płukamy, żeby go nie płukać, po prostu tylko zostawić do wystygnięcia i wylać na cedzak albo od razu wylać na cedzak, w zależności jakiej twardości jest ziarenko. Oczywiście jak Ci się film podobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Do zobaczyska w kolejnych filmach. W następnym filmie ugotujemy sobie kukurydzę, do której dodamy soli i cukru. Będzie się działo. Siemanko, cześć!